Siemanko wszystkim, z tej strony Mistafar, razem ze mną jest
Ferdor.
i gramy w DayZ. No.
No, mamy auto.
Dziś, tak, mamy auto. Dziś zrobimy sobie podróż, gdzieś poje pojeździmy. Tak króciutko po świecie.
Planujemy, że pojedziemy, nie wiem gdzie. Poczekaj, planujemy, że pojedziemy do Berezina.
Wiesz.
Nie wiem po co, ale
A ja jestem Mistafar.
muszę tam pojechać przez stary sob.
Dobra, ja podejdę tutaj do jeziorka, sobie nalać wody do manierki.
To ja już y, jestem w aucie, czekam na ciebie.
Już odpal auto. Serwera nie podam. Gdzie ja mam manierkę? Dobra, mam.
Dawaj, dawaj, Mistafar, chodź.
Już.
A, dawaj, dawaj. Podjechać do tyłu?
Leję wodę.
Czy...
A nie wiem. A w którą stronę będziemy jechać?
Eee, stary Sobór, nowy Sobór, Berezino.
Hmm. Jak ci będzie lepiej tam, podjedź sobie. Już.
Ale...
Ja zaraz tam podejdę, bo coś woda nie chce się nalać.
A jak ty to napełniasz?
Leję, leję i nic. Daję G i ten fill water.
A jak ty to napełniasz? Aha.
Powinno mi nalać.
Może w środku, musi, może do środka po prostu będziesz musiał wejść.
Co? O, you must.
Do, do, czy do jeziora może wejść. Trochę.
No właśnie, wchodzę.
Ja tu czekam moim, naszym, naszym autem. Czekam. Które zostało dziwacznie znalezione.
No, to może opowiemy, jak auto znaleźliśmy.
Tak. Byliśmy w Elektro. Przecho- no, Elektrozawodku przechodziliśmy na mm, e, Kozlowe, nie znaleźliśmy kłada, więc postanowiliśmy pójść do Czarnogórska, a po drodze na moście spotkaliśmy oto auto.
Elektrozawodzku. Na moście czarne, ładne auto. No i coś mi woda nie chce się nalać.
No. Wcześniej dobrze, że wzięliśmy dwa koła, bo akurat były dwa koła zepsute i się ten full tank i wszystko działa.
Dobra, nie leję. Wszystko naprawiliśmy. Dobra.
Hej, napełniłeś?
I idę, idę. Tu jest auto, dobra.
E, z tamtej strony się.
Mogę iść do tyłu.
Nie, a no i tak usiadłem.
Dobra, jedziemy. Ej.
Powoli jedzie.
Poczekaj.
Ten.
E, muszę zerknąć na mapę. E. Aha, pierwsza w lewo.
Okej, ja tu poczekam.
Nie prosto. Dobra. To jeszcze.
To jedziemy.
Do Workuty.
Taką krótką sobie podróż zrobimy.
Starej. Do starej. Do starej miejscowości, której dawno temu nie byliśmy. Workuta.
Workuta to tu też jest?
No, będzie jechać.
Aha, nie wiedziałem nawet.
Jak to wolno jedzie.
Grałem na Namalsku, tam jest Workuta, bardzo ładne miasto.
Nie, nie Workuta, jak to się nazywa. Wysznoje. Jaka Workuta?
A. <laughs> Twój błąd.
Jaka Workuta?
Pomyliło ci się. Deszcz pada?
To jeszcze, ja cię kręcę. Ja się patrzę na mapę, patrzę się tu woda. O Jezu, jeszcze kawał drogi. Z taką prędkością to trochę pojedziemy. A paliwa starczy chyba. Tam Wysznoje się trochę zatankuje.
O. Lol. Jakiegoś buga miałem i dopiero ej. Jedziemy, jedziemy i teraz mam pełną tą manierkę. Nalało mi wody.
Aha. To jak ty się patrzysz do ekwipunku?
Trochę może... Znaczy nie patrzę, pisze mi you have...
Aha.
Aha, czek. <laughs> No. Wyskoczył mi napis.
A trochę takie dziwne auto, takie podgniecenia, trochę takie, a wszystko jest naprawione, pokazuje.
Auto? Takie bardziej do miasta, żeby jeździć nim.
No. A podjedziemy, podjedziemy. <laughs> Lepiej mieć to auto niż autobus.
Moja limuzyna. Ja siedzę z tyłu, ty jesteś moim kierowcą.
<laughs> Trochę za mała. <laughs> Taka większa powinna być.
Ale pasuje.
Trzeba by wziąć ten autobus i tak po całym serwerze przejechać, wszystkich zabrać, prawda, i jedziemy na wycieczkę. <laughs>
Tak, a później helikopterem podleci ktoś i po wszystkich.
I, i wszystkich po...
Taka ładna farma, cały lód.
Gdzie?
Co, nie tutaj.
A.
<laughs>
Tak granata rzuci tak w ten autobus, taki...
No, granata. Albo jak ma podobno być w DayZ Standalone, w oryginalnej wersji, która wyjdzie pewnie niedługo, ma być mm, czołg.
<laughs> Będzie rozruba.
No.
trzydzieści osiem max na tej drodze, bo to jak...
Albo nowy pojazd, ten co wyszedł. Jak to było? Motolotnia? Jakoś tak.
Motor...
No.
Już jest dostępne tylko na e, modzie DayZ dwa tysiące siedemnaście.
No. Tak właśnie.
O, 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 już, już w lewo do, do Wysznoje jest droga. O ja, dojechaliśmy.
Okej.
Udało się. O,
Po drodze pewnie szybciej będzie nam jechać.
o już, już, skoczyło. O. Pamiętam jakie tu, tu były te... Zamek. Ach.
Jest tu po lewej?
O, na górze.
A to byliśmy już tu kiedyś.
O.
Dawno temu.
Jeszcze, jeszcze. A może tu auto było, bo byliśmy i było.
W Wysznoje?
No.
Chyba było.
Ale tu.
Raz auto chyba tutaj widzieliśmy, raz był rower. A tam, ej, tam na lewo powinien być ten, yy, crash. Ten
A nie ma.
punkt, helikopter zepsuty.
Chyba.
Jak dawno temu spotkaliśmy. Pierwszy raz było. Dobra.
To, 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 to jaka była to droga z Elektrozawodzka do tego.
O kur...
Do...
Czekaj, ja sprawdzę na trzeciej osobie.
To było. Eee, za ten.
Podjedziesz tędy?
Ta walnąłem w ten. W lampę, ale się nic nie stało.
Coś się zepsuło?
Nie.
A, to dobrze.
Różnąłem po prostu, że...
Wchodzimy tutaj?
Trzeba by przejechać właśnie. Tam paliwo gdzieś jest.
Na farmę? Ja mam...
Paliwo, ale i tak trzeba by trochę zatankować, żeby później starczyło, jakby uciekać czy coś.
To gdzieś tu powinno pewnie być. Dobra, stój, ja wysiądę.
Tu z tyłu, z tyłu, z tyłu. Poczekaj, poczekaj, z tyłu, o tu właśnie.
Ja wysiądę, od razu sprawdzę tam do środka. No to podjedź.
Tu zatankujesz, tam nic nie ma.
Jeszcze trochę. W środku nic?
Nie, tu zatankuj.
A ty sprawdź, czy coś tam jest w środku.
A, a ty zatankujesz, dobra.
Dobra.
Jeden, jeden kanister. Kurde.
No, mam jeden.
Nic nie ma.
Później może pokażę wam ekwipunek, co mam przy sobie.
Ta już jest pełny.
Tak, to czek. Aha, no dobra, to ja wchodzę. O, teraz siedzę po prawej.
Jedziemy.
Po twojej prawej.
Prezent. To spoko.
No.
Zerknę na mapę szybko. Wysznoje, prosto, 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 pierwsza w prawo i idę dobra.
<laughs> To dopiero dojedziemy do Wysznoje?
Yy, nie, już jesteśmy.
A to to są.
To, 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 to byliśmy.
To gdzie my teraz jedziemy?
O, i znowu przez to się wleczemy. Teraz do, do, do takiej no, drogi do Starego Soboru.
Okej.
Czekaj, jakbym mógł... A dobra, bo i tak trzeba będzie się zakręcać to. Nie, bo chciałem zobaczyć drogę dalej i do...
Jedź, jedź.
E, za stary so... Za stary...
I don't want to know when the rollback's gonna be.
Za stary so...
<laughs> Ktoś gada na czacie.
Chciałem zobaczyć, jaka tam droga przez stare...
Podobno nie można <laughs> gadać tutaj.
Może szybciej pojedziemy niż trzydzieści osiem. Może trzydzieści dziewięć, rekord będzie. O, jest! Jest trzydzieści dziewięć, czterdzieści.
Może gdzieś tu też zaparkujemy. Ja się trochę napiję, zjem może. Ale to trochę dalej jeszcze.
A to to dalej, za Starym Soborem, bo w Starym Soborze to się nie zatrzymamy.
Okej.
A tam to to nawet nie ten. Tam się pójdzie do tych wojskowych. I, i ten wojskowy się przeszuka, zobaczy, czy nie ma auta. Szybko jedzie się dalej. Na lotnisko nie ma sensu, bo tam tak nic prawie nie ma.
No.
A największe.
Dużo snajperów, a mało ekwipunku można znaleźć.
Bo to rzadkie tam wszystko jest, ale jest, ale rzadkie po prostu.
Rzadko właśnie się trafia.
Się tam zdarzyć może, to to raz na milion. Może na raz na sto. No ile to jedziemy? E,
Moim zdaniem powinni dodać coś takiego w
Nitro.
Day, nie, w DayZ Standalone, yy, że radio, jakby własne radio, że można własne muzyczki puszczać, coś takiego.
<laughs>
I że, i że wszystkie osoby słyszą to, które są w aucie, tą muzykę.
Albo nitro. Albo nitro. <laughs> Domontować nitro. <laughs> Nitro takie. I tak grzać, prawda? sto pięćdziesiąt.
Ładne siedzenia są.
Później jakiś kamyk i tak w, w, wjeżdżasz na ten kamyk i tak odlatujesz. Fu, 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 fu.
No, dużo tu nawet bugów było na tych, na torach, na mostach.
Ile? A, ale to tylko kładami chyba.
To były bugi. A już chyba ich nie ma, bo ostatnio przecież przejeżdżaliśmy i...
Je, jak ja się patrzyłem na...
Uważaj, nic, powoli jedź tutaj.
Ej, jak ja się patrzyłem na to drzewo czerwone przed nami, to myślałem, że to traktor. Czerwony.
<laughs>
Pomyliły. Po prostu myli się.
Powoli, powoli. Żebyś w nic nie walnął.
A jak tu przejechać? A przy kościele, dobra. Jakoś się przejedzie.
Przejedziesz? Tu gdzieś można też manierkę napełnić, bo jest pewnie studzienka. Zazwyczaj przy kościołach jest. I gdzie teraz prosto?
Nie, po prostu przejadę przez pole, bo nie chcę mi się jechać tamtędy. Więc ja.
Okej, dobra.
Tu.
I tu.
Dzisiaj w odcinku trochę dużo jeżdżenia będzie, podróżowania.
E, Mistafar, zobaczymy tylko tak na... Nie będę, nie będziemy wysiadać, tylko zobaczę tak w lewo, prawo, nie ma nic, to jedziemy dalej, prawda?
Okej. No, dzisiaj właśnie, dzisiaj większość odcinka to będziemy jeździć autem i podróżować.
Nie będziemy wysiadać.
I gadać. Ej, aha, tu auto po lewej to nie można wejść.
Przejedziemy tędy?
Wychodzimy czy coś? Ja bym wyszedł tutaj.
Nie. Poczekaj, teraz się patrzy na prawo i...
Tu można też bronię znaleźć coś, czekaj. Ej, cofnij, cofnij.
Prawo i lewo się patrzy. Co?
Jeszcze jeden namiot. O ten, tu jeszcze trochę do tyłu. Yy, jakaś broń, no chyba A K może być.
Dobra, wysiadam. A. A gdzie? A K S Kobra, ale jakiś ucięty był.
No.
Ucięta była.
Nie wiem. Ej, tu też jest. A K siedemdziesiąt cztery i chyba cztery magazynki albo trzy.
K S Kobra? Ja tak Kobrę wolę.
Kobrę?
Byś mógł podjechać jakby autem do przodu trochę?
Co chcesz spakować?
Albo nie, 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 nie. Nie.
Możemy wziąć i do auta spakować.
Nie, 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 o to nie, to nie.
No dobra.
Nie o to mi chodzi. Już nic.
Painkillery.
Już biegnę. Tam nic nie ma dalej.
Okay. Magazynek A K trzydzieści R N D. A ile ma, masz magazynków ile?
Dwa. Dobra, jedziemy.
To lepiej byłoby ci A K, A K siedemdziesiąt cztery wziąć, bo więcej magazynków ma.
Dawaj, dawaj, no jedziesz, jedziesz, bo to jest to.
Zombie z przodu.
Dawaj, jedziesz. Wchodzisz. No. Ej.
Wchodzę, wchodzę. Jedziesz. Co, wracamy?
To się... No.
No to przez te namioty. Tu jest, jak widzicie, takie fajne auto, do którego nie można wejść.
No. Ty! Ja słyszałem jakby strzelanie, takie ty, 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 ty.
Ja strzelałem. Może lag był trochę.
A przed chwilą takie ty, ty, ty. Jakby...
Ile razy?
Mm, trzy. Ty, ty, ty. Trzy razy trójeczka.
No to ja strzelałem trzy razy. Tak z automat...
Tak? Pod rząd. No, pod rząd automat.
Z automata, no. To ja strzelałem.
Jedziemy. Ale dopiero teraz usłyszałem.
Może dlatego, że ty w aucie siedziałeś albo coś. Albo opóźnienie po prostu miałeś.
Wszystko jest na razie na zielono, tylko silnik trochę na pomarańczowo tam.
No, to teraz mamy normalne bronie.
Nie na pomarańczowo.
Ty masz normalną broń, ja mam normalną broń.
No, bo ja schodziłem z M tysiąc, M tysiąc dziewięćset jedenaście.
Aha, to jest ten.
Yy, pistolet.
Colt chyba. Jeśli się nie mylę. Ej, rower znowu był.
Znowu! Druga historia z rowerem, nie no.
Lol. <laughs> Ale ten rower nas śledzi.
Weźcie te rowery.
Już chyba z trzeci raz jedziemy do przodu, jedziemy autem.
Już mieliśmy nagle rower pod nami.
Nagle właśnie na drodze pojawia się rower.
I rower pod nami, przejeżdżamy nad nim.
O, cerkiew, można wejść. Ej, powoli.
Nie.
Wchodzimy do cerkwi?
Nie.
Dobra. A czego szukamy w ogóle? Ej, ty, kład?
Gdzie?
Kład po prawej. Leżący chyba. Albo zepsuty cały.
No, leżący. Jakby ktoś tu był. Ej, czy ja tu się zmieszczę?
Nie zmieścisz. Cofnij. Cofnij.
Nie, zmieszczę się przez krzaki i przejadę do tego kolesia.
Aha, to... <laughs> Nie, chyba nie coś. Nie, lepiej cofnij. Żeby auta nie zniszczyć. Nic. Uważaj na tyły. Nie, ten kład chyba mi się... Ej, uważaj na kład.
No właśnie, ten tu trzeba...
Ten kład wydaje mi się, że...
Był już przewrócony.
No, no ale że zniszczony chyba jest, spalony. Tu gdzieś wchodzimy? Stodoły są.
Ja sam wolę jechać.
Uważaj tam, żeby w kraty żadne nie trafić albo w płot.
Ktoś by tu musiał otworzyć bramę.
To ja wyjdę. Stół. O, czekaj. Można z auta otworzyć. Jedziesz.
Ta!
No. Można było otworzyć.
Są jakieś bugi, bo opóźnienie z dźwiękiem jest.
No.
Bo ja e, po prostu e, jakby hamuję i po, jeszcze jakbym ten przyspieszał.
Możliwe lagi na serwerze. Teraz jaką wioskę... Jedziemy do jakiej wioski?
Eee. Górka. Górka, górka.
Górka, dobra, dojedziemy tam.
A poczekaj, nie, nie, ja wiem, gdzie my skończymy, możemy skończyć.
Gdzie możemy skończyć?
Wiesz, gdzie by się błądziliśmy w odcinku którymś tam?
No górka.
No, w górka, tym Black Forest, tak błądziliśmy, nie wiedzieliśmy gdzie jesteś.
Wiem, pamiętam już.
No, właśnie to tam pojedziemy.
Pamiętam. Co błądziliśmy chyba przez cztery czy pięć godzin, chodziliśmy wokół lasu, szukaliśmy lotniska. I nie w tą stronę nas zaprowadziłem. Mój błąd po prostu. Nie znam się jeszcze na mapie.
W inną stronę i... Wtedy to się w ogóle nie znaj, bo, bo, bo to, to tak...
Tak dziwnie mapa pokazywała. Ciągle myślałem, że jeszcze kilka kroków i będziemy koło lotniska.
Ha, tu górka jakaś, tu las, i się patrzyliśmy właśnie dookoła lot...
A tu dalej. Tak ciągle w lesie i w górach chodziliśmy.
No. Tak wskazywało, że to wszystko, że to jest to samo, ale...
Bardzo ciekawa historia.
Tak nie.
No.
Ja chcę zobaczyć, czy w górka ta e, nie pierwsza w prawo, nie, dru nie druga. Dobra. Jedziemy.
Jedziemy do górki i tam skończymy naszą podróż?
Znaczy do Black Forestu.
Okej.
Tego lasu.
Dobra.
Wiesz, bo tam mało nie pierwsza.
Wow, ale podrzuciło.
Nie porzuciło.
A u mnie podrzucił. <laughs> Ładny tłumik mam. Aj.
Ile to się jedzie?
Jezu, jak długo.
Eee, czekaj, czekaj, bo coś mi tu nie pasuje.
Stój, stój, stój. W lewo czy prosto?
Go. Czekaj. Aha, to... Uj, holu. Aha, bo to trochę długa droga, prosta.
To jedź. Prawie byś walnął.
To było tak, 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 jak już skręcisz w prawo, to później w lewo i tak zarzuca.
Taki drift.
Ale jak jedziesz cały czas prosto i skręcisz lewo w prawo, to to ładnie, tak? Ale na przykład jak stoisz w miejscu i, na, i masz koła w prawo i chcesz w lewo, to nagle tak nie jest. Nie wiem jak to.
Co to jest? Czy to górka?
Góry.
No.
Druga w prawo ponoć.
Tu możemy nie... Mo-, moglibyśmy... A dobra.
Druga w prawo, czyli
Może w kolejnym odcinku.
tu jest druga w prawo. O. <laughs> Wjechać do tego.
<laughs> Taki garaż.
<laughs> Zamknąć tak ludzi. No idziemy.
Oj, oj, znowu tak długo.
E, tutaj to trzeba trochę wjechać w las, bo tu tak pusto widzisz.
Widzę. O, no to wjedziemy w las i gdzieś tu na drodze staniemy i taki jakby piknik sobie zrobimy.
Nie na drodze, tak, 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 trochę w lesie.
Znaczy auto, auto tak, w lesie postawimy, ale tu sobie pójdzie, podejdziemy i weźmiemy taki piknik sobie zrobimy. Gdzie ty w dół jedziesz?
Ja tu przyjeżdżam. No.
O, myślałem, że tu na górze zostaniemy. A dobra, ej, tam jest droga.
Tam pójdziemy trochę tak do lasku tego. No tu, do tego lasku przed nami, nie tego, tylko po, no, za drogą, tam pojedziemy i tam się zatrzymam.
Dobra. Raczej nikt nie powinien nas tu szukać.
Raczej też nikt nie powinien znaleźć auta.
No.
Tylko później się zgubimy znowu.
Nikt nie wie, jaki serwer.
No. O, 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 tutaj. Tam za...
Nie, z autem raczej byśmy się tak nie zgubili jak wcześniej. Ja prowadziłem.
Jak to wolno jedzie. Tu za choinkami schowam tak.
Dobra. Tak żebyś... Ej, w drzewo zaraz walniesz.
A z drugiej strony.
No. Uważaj.
O, tędy przyjadę?
Tak. I możesz stanąć. Już, już. Później nie będziesz wiedzieć, jak wyjechać.
Tu, tu wjadę, o.
Dobra. To wyłącz silnik.
E, Pytanie, czy możemy zrobić ognisko? Mamy zapalniczki.
Nie mamy.
No właśnie.
<laughs> Nie zrobimy. A. W ogóle od któregoś tam patcha nie, nie trzeba zapisywać żadnych pojazdów.
Lepsze. No.
Jest tak.
A wcześniej to się same znikały w ogóle.
No bo trzeba było najpierw zapisywać pojazd, a teraz już nie trzeba. Dobra, to może...
Dobra, gdzie jesteś?
To może nie odejdziemy za daleko.
I Safar.
Już koło auta.
O, siądźmy sobie.
Dobra. E, nie to.
Czym to się siada? Aha. Nie.
Ej, też to nacisnąłem.
O, to obok.
Dobra. Widzę.
No.
O.
O, ale to się fajnie rusza.
<laughs>
Eee, czekaj, jeszcze zrobię ten.
Jak ty tak ruszasz?
Patrz, zrobię takie coś. O, takie coś.
<laughs>
Tak? Tak zrobię? Tak robiłeś? Safar?
Tak, i jeszcze na ziemi leżałem.
Aha, no to ja zrobię. Patrz, takie coś. E, e.
No, <laughs> jak ślimak. Ślimak. Dobra. Można zjeść jak tak leżę? Czekaj. Można zjeść, ja się nie napiję, bo stracę tylko manierkę. Zjem trochę.
Patrz, kręcimy się. Czekaj.
Dobra.
Kręcimy się.
O nie, musi wstać, żeby zjeść. No co za człowiek. Dobra, to siadamy.
Dobra.
Nasze auto piękne jest.
Mamy. Jest, jest, jest.
To co teraz? Żegnamy się?
Koniec.
Koniec. Siemanko wszystkim.